Mega okazje w Kauflandzie już w tym tygodniu. Sprawdź najnowszą gazetkę Kaufland i zobacz, co warto kupić, zanim zniknie z półek. Wielkie czyszczenie magazynów w Kauflandzie i super obniżki na artykuły do domu. Prześcieradła już od dwudziestu złotych, wkłady parafinowe od trzech, a rabaty sięgają nawet trzydziestu sześciu procent. Idealny moment na tanie wyposażenie domu. Beztłuszczowa frytkownica marki Clatronic z siedmioma programami za sto pięćdziesiąt złotych to hit tygodnia. Promocje obejmują także sprzęt kuchenny i urządzenia do codziennego gotowania w atrakcyjnych cenach. Patelnie, różne rodzaje już od trzydziestu złotych, garnki od pięćdziesięciu złotych, zestaw desek do krojenia za dwadzieścia złotych oraz akcesoria kuchenne w dużych obniżkach. Gazetka Kaufland pokazuje, jak tanio wyposażyć kuchnię. Wyprzedaż zabawek, zegarki od dwudziestu pięciu złotych, żelazko parowe za trzydzieści złotych oraz sprzęt A G D do domu w obniżonych cenach. Profesjonalne narzędzia Parkside w promocji, kompresor za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, młot udarowy za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz zestawy narzędzi od dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Z moją gazetką masz wszystkie promocje przy sobie. Przeglądaj gazetki ulubionych sklepów, dodawaj produkty do listy zakupów i kupuj taniej. Pobierz teraz aplikację Moja Gazetka i zacznij oszczędzać. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Ubrania robocze i akcesoria dla majsterkowiczów, kamizelki od trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, kurtki od siedemdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, obuwie ochronne oraz odzież robocza w atrakcyjnych cenach. Bluzy, spodnie robocze, koszulki oraz torby Parkside już od siedmiu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Oferta dla osób szukających wygodnej odzieży do pracy i domu. Piła łańcuchowa za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, szklarnia ogrodowa za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, plandeki, ostrzałki i akcesoria ogrodowe w sezonowych cenach. Nawozy od dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, podłoże torfowe za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cebule kwiatowe i akcesoria do uprawy roślin w promocyjnych cenach. Akcesoria dla psów i kotów, drapaki od dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu, miski od szesnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu, legowiska, transportery i zabawki dla pupili. Budki dla zwierząt za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, legowiska od dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, koce i wyposażenie dla zwierząt w niskich cenach. Robot planetarny za dwieście dziewiętnaście złotych, krajalnica za sto dziewiętnaście złotych, zestawy naczyń i akcesoria kuchenne w dużych promocjach. Kurtki przeciwdeszczowe dla dzieci od trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, kalosze od dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, odzież sportowa i akcesoria dla całej rodziny. Odzież damska i męska, koszulki od dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, bluzy od dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, trencze za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć oraz odzież sportowa. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.